Na czym polega zwolnienie z teorii?
Jest to taka dość nietypowa olimpiada, ponieważ jest to olimpiada praktyczna, więc uczniowie realizują projekt, który potem jest oceniany w takiej formie, że można dostać różne nagrody typu brązowy wilk, srebrny wilk, złoty wilk. I polega to na tym, że my jako grupa uczymy się tak naprawdę zarządzania projektami i chodzi o to, że wprowadzamy jakąś zmianę społeczną.
Czego ten projekt dotyczy?
Przede wszystkim opiera się na zdrowiu psychicznym. My chcemy poruszyć dużo ważnych tematów, będziemy spotykać się z psychologami na wywiady i chcemy coraz bardziej szerzyć i edukować ten temat, który w dzisiejszych czasach jest tak bardzo ważny.
A dlaczego jest tak ważne?
Ponieważ w obecnych czasach obserwuje się właśnie wzrost chorób psychicznych.
Takich zachowań, które są czasami może niepewne, bardziej.
Tak. I też w dobie internetu szerzą się jakieś takie nieprawdziwe informacje i my chcemy pokazać to, jak to naprawdę wygląda.
Czyli w pewnym sensie, jak mówisz o internecie, to często może i wy, albo koleżanki, koledzy od was spotykają się z takim hejtem internetowym. To powoduje takie obniżenie wartości psychicznej u kogoś?
Tak.
Zgadzam się z koleżanką. Uważam, że w obecnych czasach jest właśnie ten hejt internetowy bardzo rozpowszechniony. Wiele osób, które inaczej wyglądają, inaczej się zachowują, dostają ten hejt. Nawet można to zauważyć po komentarzach w różnych mediach społecznościowych, więc uważam, że jest to teraz jeden z głównych problemów, bo wydaje mi się, że już nękanie w szkole trochę zanika, a właśnie przenosi się hejt na tą stronę internetową.
Wydaje się wam, że często wasze koleżanki, koledzy ukrywają takie nękania, takie sytuacje, bo trudno się i wstyd się jest przyznać do takich rzeczy, że jest mi źle i że nie mam do kogo pójść. Chcecie jakby zmienić spojrzenie na tego typu podejście do bardzo poważnej sprawy was, młodych ludzi?
Tak, to jest przede wszystkim nasz cel, bo tak naprawdę pójście psychologa to jest bardzo duży i odważny krok, który myślę, że powinno podjąć dużo młodych osób, które zmagają się właśnie z problemami psychicznymi.
Tak, spotkanie z psychologami, ale czy nie obawiacie się, że trudno będzie w waszym środowisku koleżeńskim znaleźć odważną osobę, która powie, mam z tym problem? Jak będziecie chciały trafić do tego własnego środowiska, aby wasi przyjaciele, wasi znajomi odważyli się na taki ważny gest, powiedzieć, tak, czuję się nękany, jest mi źle?
No to na pewno wszystko zaczyna się tak naprawdę od rozmowy, o mówieniu o swoich uczuciach, o tym, jak się czujemy. Mimo że nie jest to łatwe, chcemy przekonać, że to ma znaczenie. To, jak ktoś się czuje, że o tym mówi, że to coś może zmienić, bo wiele osób nie wierzy w to, że jeśli podzielą się z tym, jak się czują, to cokolwiek to zmieni, a rzeczywistość jest taka, że tak, to bardzo dużo zmieni.
Pani Renata Dąbrowska, opiekunka tej ciekawej grupy, która chce pokazać, że i widzi problem u swoich koleżanek i kolegów. Wy jako nauczyciele, wychowawcy też na pewno macie do czynienia z sytuacjami wycofania, Blokowania się. Jak pani sądzi, ten projekt pozwoli na większe otwarcie młodzieży, by mówić o swoich problemach, właśnie takich, że im jest ciężko walczyć z hejtem, że nie potrafią przeciwdziałać takim podłym działaniom?
Jestem głęboko przekonana, że samo podjęcie tego tematu, nagłośnienie go, zasygnalizowanie, że istnieje problem, jest już niezmiernie ważne. Bardzo jestem dumna z dojrzałego podejścia moich podopiecznych do tego zagadnienia.
Pozostali odważą się mówić, jest mi źle?
Mam nadzieję, że tak będzie. Wierzymy głęboko, tworząc projekty społeczne na jakikolwiek temat, że zmiana jest możliwa.